Pod Synajem jest miejsce bardzo bogate w treści, w symbolikę, w znaczenie. Czyli po pięćdziesięciu dniach od wyjścia z Egiptu Pan Bóg daje nam tutaj swoje prawa. Ta góra Moria jest według tradycji również górą złożenia ofiary Izaaka. A więc Mojżesz staje przed tą górą i mówi: podobało się Panu, aby tutaj pokazać swoje imię, aby tutaj pokazać swoje prawo. I Izraelici rozkładają obóz, Mojżesz natomiast wchodzi na górę, chociaż sam mówi, że nawet jeżeli by jakieś zwierzę dotknęło miejsca tej góry, to musi zginąć. Czyli cała ta strefa tej góry jest strefą świętą. Dlatego Mojżesz przechodzi przez tę granicę. To znaczy, że to jest chyba bardzo ważne, że my też czasami żyjemy w takim podziale na to, co jest święte i na to, co jest nieświęte. Natomiast czasami jakbyśmy sobie stawiali granice na zasadzie takiej, to już jest poza mną, to już jest dla innych. Otóż patrząc na Mojżesza możemy powiedzieć, że no, jesteśmy zaproszeni, aby tę granicę przekroczyć. Człowiek jest zaproszony, aby wejść w to, co jest świętością Boga, to, co jest Jego tajemnicą, a więc jesteśmy zaproszeni do tej jedności wraz z Nim. I teraz Mojżesz więc musi zdjąć sandały, musi, musi się przygotować do tego, aby wejść na tę ziemię świętą, ale nie tylko wchodzi na ziemię świętą. To już widzieliśmy w krzaku ognistym, gdzie Mojżesz już stał na tej ziemi, kiedy Bóg ukazywał swoje imię, ale jeszcze coś więcej. Wchodzi w chmurę, wchodzi w ten znak Bożej obecności, którą jest obłok. I tutaj y, święty Grzegorz szczególnie bardzo mocno podkreśla, właściwie widzi w tym wejściu, w tym wstępowaniu Mojżesza, to później będzie obecne w całej literaturze duchowej, mistycznej, ale widzi w tym wstępowaniu Mojżesza właściwie trzy etapy życia duchowego. Te trzy podstawowe etapy, które znamy. Pierwszy etap to jest oczyszczenie, drugi etap to jest oświecenie i trzeci etap to jest zjednoczenie. Ten pierwszy etap oczyszczenia ma jakby dwie fazy. To znaczy zwykle autorzy mówią nam, że jest etap oczyszczenia biernego i czynnego, czynnego i biernego. Wszystko zaczyna się raczej od czynnego oczyszczenia. Na czym polega czynne oczyszczenie? Oczywiście czynne oczyszczenie polega przede wszystkim na nawróceniu i odrzuceniu grzechu. Robimy to, co możemy, w jakiś sposób po to, żeby Pokazać nasze opanowanie, umiarkowanie. Tutaj tradycja chrześcijańska też przejęła takie trzy podstawowe cnoty od tradycji, czy cztery podstawowe cnoty z tradycji greckiej. Jeżeli dusza, jeżeli tak, no jeżeli człowiek miał trzy części duszy, jeżeli ta dusza składa się w tych trzech częściach, to znaczy jedna część duszy to jest tutaj, druga część to jest tutaj do przepony, a trzecia część duszy to jest tam od przepony w dół. No to w takim razie każdej z tych części, tutaj była część racjonalna, tutaj była część odwagi, bohaterska pieśń, tutaj była część pożądliwa, więc każdej z tych części przysługiwała jakaś cnota. A więc części racjonalnej to była mądrość, umiejętność rozeznania. Druga część, tutaj ta część nazywana też czasami gniewliwą, ale to jest część, którą targają emocje, różne emocje. Trzeba się czasami zdenerwować, aby coś zrobić dobrego. To znaczy trzeba się wziąć tak, zdenerwować, żeby na przykład wieczorem wyjść z łóżka i pójść do łazienki. Trzeba się zdenerwować. Znowu nie mogę zasnąć. Muszę iść do łazienki. No, bo tak to się człowiekowi nie chce po prostu. Więc trzeba się czasami zdenerwować, żeby pójść, nie wiem, do kaplicy i wreszcie się pomodlić. Trzeba mieć tę część gniewliwą, ale, ale tutaj ta część gniewliwa, nie to żebyśmy się obrażali na wszystkich, tylko tak solidnie się zmotywować do działania. No taką cnotą jest odwaga. To znaczy podejmowanie pewnych wyzwań, umiejętność podejmowania tych wyzwań, odwaga, nieuleganie lenistwu. No i w końcu ta część pożądliwa duszy, tak zwana część wegetatywna, tak, odpowiedzialna za nasze trwanie, za nasze przetrwanie, ma jako cnotę umiarkowanie. Więc oczyszczenie czynne, możemy tak powiedzieć, że wszystkie te, te trzy cnoty, one się razem układają w jedną podstawową, najwspanialszą cnotę, jako dla starożytnych była sprawiedliwość. Ale sprawiedliwość nie znaczy, nie znaczy tak jak dla nas jakieś tam wierne wykonywanie praw, przestrzeganie jakichś praw czy przestrzeganie jakichś kodeksów. Dla starożytnych sprawiedliwość oznaczała życie w harmonii, żeby te trzy elementy razem funkcjonowały. Bo my często mamy tendencję do tego, żeby wszystko włożyć do głowy sobie i odrzucić wszystko resztę. Tutaj uciąć. Jesteśmy takimi aniołkami barokowymi z kapliczki, że tylko główka i nic więcej. Nie. Mamy coś więcej i to wszystko musi działać razem, a nie tylko główka i skrzydełka. Więc to trochę inaczej jesteśmy zbudowani niż aniołkowie.
Więc tak, więc pierwsza sprawa, mądrość musi być razem z odwagą, bo inaczej człowiek nic nie zrobi. Jeżeli tylko będziemy wiedzieli, jak należy zrobić, ale to wszystko pozostaje ciągle na zasadzie wiem, jak należy zrobić, ale jutro. No to w ten sposób rzeczywiście niewiele, niewiele osiągniemy. Kierkegaard daje taki przykład kiedyś, opisując, że po jakimś wielkim, płomieniste kazanie pastora w, w świątyni rozgrzewa wszystkich, mówi o potrzebie nawrócenia. I jeden ze słuchaczy mówi, wychodząc z kościoła, mówi, no rzeczywiście, to prawda, muszę się nawrócić. Jestem uzależniony od hazardu, więc dzisiaj jeszcze pójdę ostatni raz pograć w karty, a od jutra będę już nawrócony. I Kierkegaard do niego mówi, głupcze, powinieneś powiedzieć, dzisiaj wyjątkowo nie pójdę, a później zobaczymy. Ale dzisiaj to, to nawrócenie musi być dzisiaj, czyli potrzeba nam tej odwagi. Nie możemy sobie powiedzieć, no to jeszcze dzisiaj już tak się pożegnam z tym swoim grzechem, to już dzisiaj już tak skończymy, tak uroczyście przy świecach, prawda? A później będzie inne życie. No nie, tak się tego nie da zrobić. Więc to jest pierwsza podstawowa sprawa. Te wszystkie trzy cnoty muszą być w harmonii, muszą stanowić jedność. Umiarkowanie, męstwo, czy też odwaga i roztropność, roztropność, czy też mądrość muszą stanowić jedno. I wtedy rzeczywiście żyjemy w sprawiedliwości przed Bogiem. Tak jak święty Józef był mężem sprawiedliwym. To znaczy, że był integralny, całość stanowił jedność, integralną jedność. Wszystko było na swoim miejscu poukładane. To nie było tak, że serce wyprzedzało wszystko przed mądrością, albo mądrość wyłącznie przed sercem, tylko wszystko razem współpracowało. I to jest ten etap oczyszczenia czynnego. Zwykle w ten sposób go ojcowie opisują, odwołując się tutaj do tej mądrości świata, do tej mądrości trochę filozoficznej. To jest to, co możemy zrobić nad sobą. Ale później przychodzi oczyszczenie bierne. To oczyszczenie bierne jest już zupełnie innym, innym rodzajem oczyszczenia. Dlaczego? Dlatego, że w oczyszczeniu czynnym możemy przeżywać pewne radości. Możemy mieć poczucie nawet zadowolenia. O, tutaj sobie tego potrafiłem odmówić, tutaj się ograniczyłem, tutaj zapanowałem nad moimi emocjami, tutaj moja mądrość wskazała mi, co powinienem czynić, podjąłem to z odwagą. Mamy powód do tego, żeby, no, żeby czuć się kimś. Takie Bywa to takim elementem, znaczy to oczyszczenie czynne może wydawać się bardzo egocentryczne. Egocentryczne, no bo w końcu chodzi o to, żebyśmy stawali się bardziej doskonali, żebyśmy stawali się lepsi, żeby był to jakiś postęp w naszym życiu duchowym. Problem się zaczyna, jak Pan Bóg się wmiesza w tą naszą pracę. Dopóki wszystko zależy od nas, to jest idealnie. Problem zaczyna, pojawia się wtedy, kiedy Pan Bóg sam zaczyna się angażować w nas. Dlaczego? No dlatego, że po pierwsze przestajemy odczuwać jakąś radość z życia duchowego. Nagle wszystko staje się trudne. To jest wchodzenie w tę ciemność, w ten obłok. To już nie od nas zależą cele, nie my decydujemy o drodze, tylko jest ktoś, kto nas prowadzi. I w tym momencie my się czujemy trochę zagubieni. My się czujemy tak, że właściwie nie wiemy, o co chodzi. Jesteśmy zdziwieni, przeżywamy szok. No jak to? Coś się dzieje niedobrego w moim życiu, bo ani nie mam pociechy, ani nie mam poczucia tego, że robię coś dobrego, ani nie mam poczucia, że staję się lepszy. Wręcz przeciwnie. Widzę coraz więcej problemów, widzę coraz więcej niedostatków, czuję się coraz bardziej słaby, widzę, że to wszystko zaczyna mnie przerażać i w tym momencie jest tak prawdziwy kryzys. Proszę zauważyć, że to chyba u świętej Teresy Wielkiej pojawia się takie, taka ciągła wątpliwość, właściwie na każdej chyba spowiedzi, czy przy każdej spotkaniu ze spowiednikiem, ona ciągle pyta, czy ja przypadkiem nie popełniłam grzechu ciężkiego. To nieustannie ona tym żyje. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy rzeczywiście wchodzimy na tę drogę oczyszczenia, to widzimy coraz więcej problemów w sobie. To nie jest tak, że możemy przyjść do spowiednika i powiedzieć, z tym sobie poradziłem, z tym sobie poradziłem, to już w ogóle mnie nie dotyczy, a tutaj to jestem już na dziesiątym stopniu doskonałości według świętego Benedykta. Nie możemy już tak powiedzieć. Tylko nagle okazuje się, że co dzień to gorzej. No i jak tu żyć? Niektórzy zawracają wtedy z drogi, bo są tak przerażeni sobą, tak wystraszeni sobą, że zawracając mówiąc, no nie, dalej nie, nie mogę pójść, nie dam rady. A tymczasem albo dochodzi do oschłości duchowej, są święci, którzy w tym momencie przeżywali całkowitą oschłość duchową, Możemy zrozumieć więc Matkę Teresę, czy możemy zrozumieć świętą Tereskę, które mówią ciemność. Nic nie widać. Tylko ciemność wokół mnie. I, i żadnej ochłody, żadnej, żadnej pociechy. No boimy się takiego stanu, bo mówię, bo rzeczy nie zależą od nas. Natomiast ten etap oczyszczenia biernego na czym on polega? Otóż przede wszystkim no, Pan Bóg angażuje się w nasze życie po co? Co ma oczyścić? Przede wszystkim ma oczyścić pewne nasze wyobrażenie. My oczyszczaliśmy nasze postawy względem Pana Boga, względem innych ludzi, ale względem Pana Boga. Pan Bóg przychodzi, aby oczyścić nasze wyobrażenie. Nasze wyobrażenie. I to jest chyba etap, na pewno jest to etap, etap bolesny, bo przywiązujemy się do pewnych wyobrażeń. Chcemy, żeby one się zrealizowały. Tęsknimy za naszymi wyobrażeniami. W odniesieniu do tych naszych wyobrażeń funkcjonują wszystkie nasze uczucia. Budzą się. No, nie wiem, no mamy różne te wyobrażenia, wspomnienia i tak dalej, i tak dalej. Chronimy tego, bo to jest jakaś nasza przeszłość, to jest coś, z czym jesteśmy związani. To jest całe nasze życie emocjonalne. Czyli mamy wyobrażenie, a Pan Bóg tak po kolei to zabiera. Zabiera te, te wyobrażenia. I tego się boimy, że co w zamian? W zamian on sam chce być. On chce być rzeczywistością. Nie chce być wyobrażeniem, chce być rzeczywistością w naszym życiu. A zatem to jest etap w pierwszej części bardzo bolesny, bo jest takie poczucie pustki. Mówię, temu może towarzyszyć poczucie niezadowolenia z siebie. Często temu towarzyszy poczucie zmęczenia, ogromnego zmęczenia. To może być nawet zmęczenie fizyczne. Przejawia się na jakieś symptomy fizyczne. Natomiast w jaki sposób rozpoznać, że to jest to oczyszczenie bierne? Jest chyba jeden element, który pokazuje nam, że to jest właśnie to działanie Pana Boga, to pomimo tego trudów, pomimo tego zmęczenia, pomimo tego bólu, pomimo czasami rozpaczy, zachowujemy ciągle pragnienie Jego obecności. Jeżeli w sercu mamy ciągle pragnienie Jego obecności, to znaczy, że to po prostu musimy, nie ma z czym walczyć. Najgorszą rzeczą jest zacząć walczyć podczas oczyszczania biernego. To znaczy mamy poczucie, że coś złego z nami się dzieje, więc w takim razie będziemy próbowali wszystko pozmieniać i ze wszystkim walczyć. Okaże się, że walczymy z samym Panem Bogiem. To jest taka sytuacja, w której trzeba pozwolić, żeby Pan Bóg działał i tylko zachować pragnienie. To znaczy trzeba tylko wzdychać. Tylko rzeczywiście Psalm sześćdziesiąty trzeci codziennie na ustach powtarzać.
Trzeba pewne rzeczy odłożyć, trzeba pewne rzeczy zostawić, a to nie jest wcale takie proste. Jeżeli przejdziemy ten etap, jak mówią ojcowie Kościoła, to mamy etap oświecenia. To jest przedziwne też, święty Grzegorz się nad tym zastanawia, że czym bardziej wchodzimy w ciemność, tym jaśniejsze staje się nasze życie. Można to jakoś przełożyć trochę na, być może na tę naszą sytuację. Czyli wejść w chmurę, to znaczy, ja sobie to tak wyobrażam, że nie wiem, czy próbowaliśmy chodzić po górach w momencie, kiedy były chmury, ale jest taki moment, że jeżeli się wchodzi w chmurę i rzeczywiście wchodzi się wyżej, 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 to słońce zaczyna przebijać te chmury, a od dołu powstaje już taka mocna warstwa chmur i wtedy to słońce zaczyna nas oślepiać, ponieważ odbija się od tej warstwy chmur na dole, a na górach. Ta jasność zaczyna nas cała opromieniać. To jest takie odbite światło, które się odbija od chmur jak od lustra i nas całkowicie oślepia. I znowu to jest ten etap oświecenia. Czyli w etapie oświecenia tak naprawdę poznajemy sens. Odnajdujemy sens. Sens naszych wydarzeń, sens naszego życia, sens tego wszystkiego, co do tej pory było trudne. Odnajdujemy zamysł Pana Boga względem nas samych i względem innych. Czyli ten etap oświecenia pomaga nam zrozumieć, pomaga nam przyjąć, pomaga nam umiłować całym sercem. I w momencie, kiedy zrozumiemy, no człowiek jest taką istotą, że to rozumienie jest dosyć ważne. Jeżeli zobaczymy ten sens i to Boże prowadzenie, to następuje kolejny etap, czyli etap zjednoczenia, całkowitego przylgnięcia do Boga. Zjednoczenia z Nim. Właściwie we wszystkich tradycjach życia mistycznego i życia duchowego te trzy etapy jakoś są podkreślane i są ukazywane jako etapy do Pana Boga. W różnych konfiguracjach, w różnych, ale właściwie wszędzie. Czy to znaczy, że one zawsze muszą następować po sobie? Nie, być może nie. Być może, że następują, że to czasami wygląda w ten sposób, że nasza droga jest jakby ciągle gdzieś tam upada, ciągle się zaczyna, ale ciągle, ciągle idzie jednak, nawet jeżeli idzie tak krzywo, to idzie tam gdzieś do góry, prawda? Że to jednak Pan Bóg nas prowadzi dalej do swojego poznania, do zjednoczenia i być może trzeba znowu rozpocząć oczyszczenie w jakimś innym punkcie naszego życia. To nie jest ciągle to samo. To jest już coś nowego, coś, co służy jeszcze głębszemu pogłębieniu. Czyli to wchodzenie, to wchodzenie na górę jest no, ciągle zadane. No i na tej górze, w tym etapie zjednoczenia, tak naprawdę co otrzymuje Mojżesz? Otrzymuje dziesięć słów. To jest znowu odniesienie oczywiście do dziesięciu słów stworzenia.
Bóg stwarza świat, wypowiadając dziesięć słów. Mojżesz otrzymuje dziesięć słów, jakby dzieło nowego stworzenia. Albo inaczej jeszcze można powiedzieć, te dziesięć słów w tradycji żydowskiej to były słowa, dzięki którym człowiek może dokonać tego ostatniego etapu na drodze zjednoczenia z Bogiem. Wszystko zostało człowiekowi dane przez Boga, natomiast te dziesięć słów jest po to, aby człowiek mógł przebyć tę drogę do Boga i rzeczywiście zrealizować swoją misję, jaką jest odpocznienie w Bogu, zjednoczenie z Bogiem. To jest ten, to jest ten etap szabatu, czyli przetworzenia. To jest ten, ten dzień, kiedy człowiek ma przetworzyć swoje życie, ma stworzyć na nowo swoje życie, przetworzyć, wyjść ze świata natury i osiągnąć świat Boga, tej niewidzialności Bożej. Czyli to jest to dzieło moralne, które człowiek czyni. To jest to dzieło moralne, które sprawia, że jest godny Boga, że Bóg go uznaje jako godnego sobie, jako godnego sobie. Więc to jest niezwykłe, piękne zadanie. Piękna sprawa, jeżeli zobaczymy, że właściwie te dziesięć słów, te dziesięć przykazań tak naprawdę jednoczą się w tym jednym. Ja jestem. Każde z tych przykazań, każde z tych słów właściwie możemy rozpocząć od ja jestem. Ja jestem Pan Bóg Twój, którym Cię wywiódł. Ja jestem. Więc nie będziesz mógł innych bogów czynić. Ja jestem. Więc nie będziesz się posługiwał moim imieniem jak, jak szaman, jak czarodziej. Pamiętaj o tym, aby to życie organizować wokół mnie, wokół mojej obecności. Ja jestem. A więc szanuj tę przeszłość, którą prowadziłem. Ja kształtowałem dla ciebie. Ja jestem. Nie będziesz więc decydował o życiu żadnego człowieka. Nie będziesz mówił, że ten powinien żyć, a ten nie powinien żyć, a ten powinien zapłacić. Ja jestem. Ja wymierzam sprawiedliwość. Ja jestem. A więc nie będziesz cudzołożył, bo jest to znak oddawania czci innym bogom. Ja jestem. A więc nie będziesz na ludzi nastawał, oskarżając ich, bo ja jestem tym, który wymierza sprawiedliwość znowu, prawda? Ja jestem, a więc nie pożądaj czegoś innego, bo wszystko otrzymujesz i tak, i tak ode mnie. Co masz, czego byś ode mnie nie otrzymał. A więc każde z tych słów, każde z tych przykazań zasadza się właściwie na tym jednym. To jest rozwinięcie tego podstawowego przykazania, które Bóg nam daje. Oczywiście są dwa przykazania, które Bóg nam daje. To znaczy na początku dał nam już Szema, czyli słuchaj, My czasami z tego słuchaj robimy szemraj. Pierwsze przykazanie jest słuchaj, nie szemraj. No a tutaj właściwie tym przykazaniem jest ja jestem, ja jestem. A zatem wszystko, co z tego wynika, realizuj tę moją obecność w swoim życiu. Buduj swoje życie wokół tej obecności. I to jest ten etap zjednoczenia. Jeśli potrafimy na każdym etapie naszego życia uświadomić sobie to, czy, czy żyć tym po prostu ja jestem. Skoro Ty, Panie Boże, jesteś, no rzeczywiście jesteś. No nie muszę się złościć. Załatwisz jakoś tę sprawę. Mocno po głowie chodzi komentarz ojców Kościoła do Ewangelii, do zwiastowania Józefowi. Ktoś pyta, no dlaczego Matka Boża nie mogła powiedzieć Józefowi, słuchaj, anioł mi się objawił, przyszedł do mnie, powiedział, że będziemy mieli dziecko, ale to będzie Syn Boży i tak dalej, i tak dalej. Nic nie mówi. Właściwie ten biedny chce ją oddalić, chce wszystko zniszczyć, nie wie, co z tym robić, męczy się, cierpią wszyscy, ona cierpi, on cierpi. Nikt nie ma odwagi nic powiedzieć. No i komentarz jest taki. Maryja zapytana o to miała powiedzieć, a kimże ja jestem, żeby się mieszać w sprawy między nim a nim? Kimże ja jestem? Więc to piękne, bo, ale rzeczywiście, jeżeli mamy poczucie ja jestem, to wtedy możemy sobie pozwolić na taką, <laughs> takie niemieszanie się w te sprawy. Panie Boże, kiedy w końcu do niego przemówisz? Spuść nogę i kopnij. No wtedy tylko <laughs> pozostaje powiedzieć, wreszcie przemów do tego człowieka. Ale, ale no właśnie, jeżeli mamy ja jestem, to ciągłe ja jestem nosimy jakoś w sercu, no to wtedy rzeczywiście nasze życie wygląda inaczej. Wtedy pewne sprawy, brzydko mówiąc, nam trochę odpadają. To znaczy pozwalamy, żeby Pan Bóg trochę działał, nie tylko w nas, ale i w innych. Wtedy nie musimy się denerwować, nie musimy się kłócić, nie musimy... Wspaniale jest. Nie musimy ciągle upierać się, żeby ktoś mnie docenił, żeby ktoś zauważył to, co zrobiłem. Skoro ja jestem, tyle spraw nam w ogóle odpada. Tyle problemów nam odchodzi. No dobrze, więc to jest ten etap zjednoczenia. Jeszcze tylko jedną rzecz chciałem powiedzieć, no bo jest jeszcze ten lud, który, który tkwi przed tą górą. I oni są też w sytuacji bardzo trudnej. To jest też etap oczyszczenia, który oni przechodzą. Bo Mojżesz im nie zostawił nic. Sam odszedł, sam wszedł w chmurę i właściwie nic im nie zostawił. Kazał trwać. I oni wpatrzeni w tę chmurę właściwie mówią sobie, no zaraz, co my teraz zrobimy? Jesteśmy na pustyni, wyprowadzili nas tutaj, wracać boimy się, co mamy ze sobą zrobić? I tylko chmura.
Nie mamy nawet żadnego potwierdzenia, że Pan jest rzeczywiście z nami. Więc w tym momencie to jest, to jest bardzo mocne. Nie wolno wypowiadać imienia Pana Boga, nie wolno, nie wolno czynić obrazów tego Pana Boga. Właściwie no, żadnego wyobrażenia. To ma bardzo głęboki sens, bo to każe nam ciągle poszukiwać, ciągle szukać, pokaż mi swoje oblicze, ciągle wołać w tęsknocie, ukaż mi swoje oblicze. Nie mamy jakiegoś jednego. Tylko ukaż mi swoje oblicze. To jest ciągła tęsknota za tym poznaniem w pełni Boga. No i to jest również taki etap, etap oczyszczenia, oczyszczenia, który, który ten lud przechodzi. Okazuje się, że nie wytrzymuje tego napięcia. Nie wytrzymuje tego, tego trwania przed tym, który jest niewidzialny. Ale niewidzialny to znaczy również, znaczy dobroć naszego Pana Boga ujawnia się również przez to, że jest czasami, wydaje się być czasami nieobecny w naszym życiu. Naprawdę. Bo gdybyśmy go mieli, że tak powiem, nieustannie przed sobą, to bylibyśmy związani całkowicie Jego osobą. Natomiast w ten sposób możemy Go szukać, możemy tęsknić, możemy trwać, możemy nieustannie odnajdywać właśnie to Jego oblicze. Nieustannie Go poszukiwać, nieustannie pytać, w jaki sposób, Panie Boże, dzisiaj chcesz się ukazać w moim życiu albo poprzeze mnie innym. To jest niesamowita sprawa, to jest wielka sprawa. Pan Bóg dotyka. No właśnie, ten lud nie wytrzymuje, ale my próbujmy odnaleźć tę drogę do zjednoczenia, do zjednoczenia z Chrystusem. Zobaczyć być może te wszystkie, przede wszystkim zobaczyć te dwie rzeczy. Przede wszystkim pragnienie Boga, wzbudzić to pragnienie, bo to jest chyba najważniejsze w całym naszym tym życiu duchowym, abyśmy to pragnienie zachowali pomimo różnych trudności. I, i, to, i to, to słowo, to, te dziesięć słów, które właściwie sprowadzają się do tego jednego jestem, aby je odnaleźć jako, jako etap rzeczywiście stwarzania nowego człowieka w nas. No, dla nas tym etapem ostatecznym stworzenia tego człowieka to jest życie w Duchu Świętym. To jestem, które Bóg wyraża w dziesięciu przykazaniach, dla nas jest obecnością Ducha Świętego w nas.
I to jest życie w Duchu Świętym. To jest życie w Jego mocy. Czyli mieć świadomość tej obecności w nas, jednocześnie tego, który nas pociesza, który prowadzi, który uczy nas mądrości, który uczy nas wszystkich pobożności, umiejętności, otwiera całe nasze życie na innych i na świat, po to, aby go na nowo stworzyć.